Witam. Chciałem dzisiaj pokazać trzy nowe redukcje, za pomocą których napełnimy sobie butlę po green gazie. No, green gas wiadomo do czego służy, jeżeli ktoś używa replika ASG, to nie muszę więcej tłumaczyć. W każdym razie taka butla ma 99% propanu, 1% silikonu. Jak to napełnić? Dobrze jest, jeżeli ktoś ma zamiar to napełniać sobie, jeżeli ma nową butlę, nie na wszystkich jest napisane, ile tego, tutaj jest akurat 300 gram gazu. A więc dobrze jest po prostu sobie zapisać, ile oryginalna butla miała, faktycznie nowa kupiona, i potem pusty kartusz, tutaj zapisałem, pusty kartusz ma 110 gram. Jeżeli ktoś będzie chciał zamówić u mnie taką redukcję, musi mi podać tutaj, jaki tutaj jest, ile jest milimetrów, jaki tu jest odstęp, dokładnie tutaj od końca tego gwintu do wierzchołka tego. W tej butli akurat jest 19 milimetrów. Wystarczy sobie to zmierzyć suwmiarką i na suwmiarce wychodzi 19 milimetrów. Więc ta ma na przykład 19 milimetrów ten odstęp. Ta tutaj pusta waży 100 gram i ma 17,2 mm i 0,2 mm, a ta tutaj 140 gram waży pusta i 14,7 jest, no ta jest jedyna z plastikową końcówką. Więc może na próbę napełnimy tą jedną tutaj. Pokażę, że jest faktycznie pusty kartusz. Pusty ma 110 gram. No 111, może tam troszeczkę gazu zostało, bo przed chwilą próbę robiłem. W każdym razie do każdej redukcji dorzucam jeszcze o-ring zapasowy zawsze, więc trzymamy pionowo. Lepiej chwileczkę poczekać, żeby ten gaz, który akurat przechyliliśmy, jeżeli mamy pełną butlę, żeby ten gaz się przestał po prostu, tak, no, przestało bujać po prostu butlą, żeby butla stała nieruchomo. Robimy leciutki nacisk, butla jest praktycznie tak ciężka, że sama robi ten nacisk. Starczy tylko odkręcić.
I słychać, jak się ładnie przelewa. Przelewamy do momentu, aż nie będzie nic słychać. Wtedy musimy trochę odpowietrzyć. Słychać już coraz wolniej się przelewa, a więc zakręcamy i podnosimy do góry. Po pierwszym pamiętamy, ile pusta miała. Pusta miała 110 gram. Teraz po pierwszym napełnieniu już ma 215. No postaramy się napełnić, tak załóżmy, no ze 200 gram, żeby... Ja zawsze napełniam mniej troszeczkę. Staram się nie napełniać tego. Jak to odpowietrzyć? Po prostu trzeba upuścić troszeczkę gazu. Możemy to wcisnąć śrubokrętem, czymś jak tutaj akurat mam taki tam pojemnik, taki przyrząd, a więc upuszczamy troszeczkę gazu. Dlaczego to robimy? W momencie jak upuszczamy gaz, spada ciśnienie też w kartuszu. Wiadomo, tutaj jest większe. No i wtedy spokojnie dalej możemy przelewać. Słychać, jak ładnie idzie, a już się nie przelewało wcześniej. Więc no dodam tylko, że jeżeli ma 300 gram gazu, no to zawsze 20% mniej, no to gdzieś 250-260 gram gazu, 240 gram gazu. No to zobaczymy zaraz, ile nam się tutaj uda przelać. A więc 240 gram plus 110, więc 350 gram powinna ważyć cała. Teraz po drugim już ma 282 odpowietrzeniu. No teraz na przykład tutaj suwmiareczką sobie leciutko wciśniemy. O.
Nie przelewa się. Zakręcamy. Chcemy przelać do wagi 350 gram. Już jest 335. No i może tyle zostawimy, już nie będziemy odpowietrzali. Oczywiście jeszcze jedno odpowietrzenie, może i na pewno wejdzie nam tych 15 gram. Nie będziemy tracili po prostu czasu. Można napełnić? Można. To jest może pierwsza, pokażę może jeszcze jedną. Odkręcamy. Trzeba pamiętać, że do każdej jednej butli jest praktycznie inna redukcja. Tylko dlatego, bo po prostu tutaj są w różnej odległości, różnej wysokości są po prostu te dzióbki takie. No może na przykład teraz, no ta tutaj to taka dość duża jest, nie będziemy tej plastikowej, ten może tą zobaczymy. Ta oryginalnie waży 100, pusta 100 gram. Ta odległość tutaj to jest 17,2. Waga, no tutaj akurat na tej butli nie jest podana waga, ile było. No a więc no załóżmy ze 200 gram przelejemy, zobaczymy, żeby tak na przykład ze 300 gram było. Dodam tylko, że jest to czysty propan tutaj w tej butli i nalewam czystego propanu.
Zakręcimy. Miała 100 gram. Za pierwszym razem udało się przelać no prawie setkę. 99 gram. 99 gram. Teraz sobie troszeczkę powietrzymy. Przejściówka jest solidnie wykonana, a więc jeżeli ktoś ją kupi, nie sądzę, jeżeli jej mechanicznie nie uszkodzi, nie powinno nic się wydarzyć. Może jedynie o-ring uszkodzić, który kosztuje 25 groszy. W zapasie zawsze dorzucam tutaj dwa o-ringi, więc od razu można sobie gdzieś podjechać i kupić na przykład, no nie wiem, tam ze 3, 4, 5 o-ringów na zapas. Więc lepiej na przykład, jeżeli ktoś ma zamiar napełniać sam te butle, zaopatrzyć się w jeden rodzaj butli, w jedną przejściówkę, nie eksperymentować, no i napełniać sobie po prostu to do bólu. Dobra, już się nie przelewa. Teraz przelaliśmy 75 gram gazu, bo było 199. Znowu troszeczkę odpowietrzymy. No i dobra, może wystarczy.
No i może wystarczy. Tak, pusta ważyła 100 gram. Teraz waży 330, więc przelaliśmy 230 gram gazu. No i mi się wydaje, że tutaj to wystarczy, ponieważ nie wiem, ile ważyła oryginalna butla, ile zostawimy tą butlę, odkręcimy. No, zobaczymy, czy mi starczy gazu, żeby napełnić jeszcze ten ostatni kartusz. Czasami z redukcji może zostać uszczelka na tym, ale uszczelkę też dorzucam zawsze zapasową. Uszczelkę możemy z powrotem sobie wrzucić do środka, nie ma problemu. No i teraz tak, ten pojemnik, czy tutaj jest napisane, ile było gazu? 750 ml, no ale to nic mi to nie mówi, to najlepiej, żeby było w gramach, a więc też nie wiem, no to jest jakiś największy, ale załóżmy, no też tam ze 200-300 gram może przelejemy. I tak, tutaj ta odległość to jest 14,7. Pusty waży 140 gram. Może go zważymy. No, nawet tutaj jest 138, no ale już zapisałem, nie wiem, może zaokrągliłem do 140. Dodam tylko, że wszystkie moje przejściówki, które pokazuję na wcześniejszych filmach, wszystkie mam dostępne. Wszystko sprzedaję jako sprzęt używany, ponieważ każdą jedną sprawdzam, dokręcam. Więc no, nie mogę sprzedać to jako nowej części, ponieważ no, wszystko jest używane, bo każda jedna przejściówka jest praktycznie przeze mnie sprawdzana. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę pisać na maila, który będzie pod filmem, a może się dogadamy. Jeżeli się komuś też film podobał, łapka do góry, subskrypcja też mile widziana.
Proszę pamiętać, zawsze można się ze mną dogadać. No i chyba, że jeżeli komuś można się targować, jeżeli komuś cena też nie będzie pasowała, no to trudno, no to proszę uderzyć do kogoś innego albo kupić sobie nowiutki kartusz. No na razie słychać, cały czas się przelewa. Dobra, zakręcimy. Chociaż jeszcze leci, bo już sam jestem ciekawy, ile weszło. Ile pusty miał 140 gram. A teraz już ma 260. 122 gramy, no 124 teraz przelaliśmy, bo miała 138 faktycznie. No tutaj z tymi plastikowymi to trzeba uważać. Tutaj jest jednak plastikowa końcówka i no nie wiem, jak długo nam posłuży. No ale tutaj to już trzeba troszeczkę się po prostu uważać. Tam są metalowe, więc uważam, że są dużo lepsze. No chyba, że ta jest w oryginale dużo tańsza. Nie mam pojęcia, ile takie kartusze kosztują. Jeżeli ktoś chce też dodać tego silikonu do środka, to proponuję po prostu przed dokręceniem tutaj tej przejściówki wlać troszeczkę po prostu do momentu aż odcięcia gazu, wlać tego silikonu, dokręcić. Jak przechylimy, gaz sam wepchnie pewnie ten silikon do butli. Nie wiem, nie próbowałem. Akurat kolega, który mi to udostępnił, o ksywie Hans Kloss, więc powiedział, żeby tego silikonu mu tutaj nie przelewać, bo ta replika nie działa wtedy tak, jak on by chciał, więc napełniam tylko samym czystym propanem. No i chciałem mu podziękować za udostępnienie kartuszy. Oczywiście mu się tutaj odwdzięczę, napełnię, wyślę mu puste. Jeżeli ktoś ma jakieś inne kartusze, innej firmy, a nazbiera ze 2-3 sztuki o innych rozmiarach niż to, co tutaj mam, proszę przysłać puste. Napełnię, dorobię przejściówki i w gratisie na pewno jedną przejściówkę wyślę. Teraz już jest 306. Sorry, że tak latam z tą kamerą, no ale jestem zdany sam na siebie, a więc Wystarczy. No, w butli już prawie nie ma nic gazu, a więc to podejrzewam jest ostatnia moja próba. Mogłem ją napełnić faktycznie przed filmem, ale jeszcze coś tam się przelewa. Jak widać, połączenie po przechyleniu, jeżeli nie bujamy butlą, jest w miarę szczelne. Teraz już jest 371. 370. No i może tak zostawimy. W każdym razie, jeżeli ktoś jest zainteresowany tą albo inną przejściówką z moich filmów, proszę pisać. Może się dogadamy, więc można to napełnić. Jest tutaj na pewno czysty propan techniczny. No i to wszystko. No, dziękuję i zapraszam na inne moje filmy.